Podcast powstaje w ramach akcji Posiłki Mocy. Ratujemy żywność przed zmarnowaniem i dostarczamy ją niemobilnym rodzinom osób z niepełnosprawnościami. Więcej o nas znajdziesz na stronie stowarzyszeniemudita.pl.
Cześć, z tej strony Basia. Zapraszam Cię na nowy odcinek podcastu Mocy. Przedstawiamy w nim historię niemobilnych rodzin osób z niepełnosprawnościami. Dzisiaj poznamy historię Weroniki, która opowie Wam o swojej niepełnosprawności ruchowej oraz o tym, co na co dzień ją cieszy, a co smuci, czy niepełnosprawność ma duży wpływ na jej życie, czy raczej to, w jaki sposób postrzegają ją inni ludzie, oraz o tym, jak wciąż próbować na przekór wszystkiemu. Hej!
Hej.
No co tam?
Spoko, chcesz kawę, bo wstawiam wodę.
Dobra. A jak tam majówka?
A dobrze, byłam w botaniku poopalać się i na koncercie byłam sama.
Wow, super! Jak Ci się podobało?
No, także. Oj, fajnie było, bardzo dużo ludzi było.
No to na pewno.
No.
Majówka w końcu, nie?
No właśnie.
Okej, to co, kawka?
No, tak.
Dobra. Idealnie do pogaduch. Chciałabyś mi powiedzieć, jak to jest z Twoją niepełnosprawnością, czym ona się objawia?
Jestem niepełnosprawna od urodzenia. Głównie niepełnosprawność wynika z dysfunkcji ruchu. Wizualnie wyglądam normalnie, ale gdy się poruszam, no to widać, że no coś jakby jest nie tak. W sensie, nie wiem, wolniej idę albo się potykam i nagle na przykład się wywracam. W życiu codziennym mam na przykład w mieszkaniu problem, na przykład, że nie umyję okna albo nie powieszę firany. Głównie dlatego, że mam uszkodzony błędnik, który odpowiada za równowagę i no nie mogę wchodzić na przykład na drabinkę albo na krzesło i na przykład nie ściągnę sobie czegoś z góry, albo na przykład nie zejdę z czymś po schodach, albo żeby coś wnieść z ciężkimi rzeczami.
Mhm.
Także myślę, że to jest taki główna jakby rzecz tej niepełnosprawności. Niektórzy są, co chętnie pomogą i jakby nie pytają się dlaczego. No a niektórzy to różni są ludzie, wiadomo. No niektórzy to się spojrzą albo coś tam powiedzą, szepczą między sobą, także raczej typowo do mnie nikt tam się jakoś do mnie brzydko nie zwrócił, że co ty potrzebujesz pomocy, przecież tobie nic nie jest z takiego typu, jeżeli chodzi o takie rzeczy.
To też jest taka pewnego rodzaju niewidzialna niepełnosprawność, mam takie poczucie i to właśnie, że ludzie też tak rozmawiają między sobą, to może pokazywać też to, że wciąż jest bardzo mało o tym mówione.
No zdarza się tak, są takie sytuacje i No niestety dużo ludzi, jakby to jest taki temat tabu i dużo ludzi nie wie na przykład, że na przykład osoba chodząca może być niepełnosprawna i z czymś tam na przykład może mieć problem w funkcjonowaniu, na przykład, nie wiem, wejście do tramwaju, albo wyjście z tramwaju, albo wejście do autobusu, albo nie wiem, przejście na chodnik, bo nieraz są chodniki też szerokie, nie zawsze są dostosowane i no ciężko na przykład jest zejść z jakiegoś tam podestu, jeżeli nie ma poręczy, z takiego typu rzeczy.
A jak na co dzień wygląda jakiś taki twój dzień, zwykły dzień?
Ogólnie to pracuję, wstaję 2 godziny wcześniej, żeby się wyszykować i dojechać do miejsca pracy. Potem przychodzę, wiadomo, muszę ugotować obiad, trochę posprzątać, no i odpoczywam. Idę do znajomych albo pójdę na spacer. No jest czasami ciężko, ale no jakoś muszę dać radę.
Właśnie jak to wygląda czasowo? Ile godzin na przykład możesz pracować?
Nie mam stopień umiarkowany, czyli drugi stopień. Pracuję 7 godzin, czyli od poniedziałku do piątku, czyli 35 godzin tygodniowo i weekendy mam wolne, także nie pracuję w weekendy. No robię to, co w miarę moich możliwości, to, co daję radę. Też tam czasem potrzebuję czyjejś pomocy, także to nie jest tak, że tam wszystko robię sama. No ale zawsze każdy jest chętny i każdy pomoże, także myślę, że nie, jakby nie ma z tym problemu.
Mhm. A wcześniej było Ci ciężko znaleźć właśnie jakąś pracę?
Tak, było mi ciężko. Nie chciano na przykład jakby mnie od razu po szkole, gdzie skończyłam technikę terapii zajęciowej, też właśnie pomaganie osobom niepełnosprawnym, głównie prowadzenie terapii zajęciowej. No nie wiem, może dlatego, że nie byłam po studiach albo że byłam za młoda. No i często odbywałam takie staże z różnych projektów, no ale potem się udało i znalazłam pracę, także jestem zadowolona.
Cieszę się też bardzo, że udało Ci się znaleźć taką pracę, bo to też jest pewnego rodzaju wyzwanie. No dobrze, to rozumiem, że pracujesz sobie na co dzień, potem sobie wracasz do domu i spędzasz sobie czas bardziej aktywniej bądź mniej aktywniej. A czy masz jakieś swoje ulubione jakieś takie zajęcia?
Najbardziej to chyba lubię <laughs> śpiewać, jeść słonecznik i oglądać filmy na Netflixie.
<laughs> Okej, no z tego, że lubisz śpiewać, to chyba już zdążyłam się zorientować, bo właśnie wspominałeś, że byłaś też na koncercie Sadach. Także cieszę się. A często chodzisz na takie koncerty?
Zdarzało się częściej, ale teraz przez tą pandemię no to trochę rzadziej, wiadomo, ale wcześniej chodziłam częściej z koleżanką, także było fajnie.
A na takich koncertach nie masz na przykład problemu, jest na pewno tłocznie bardzo i też bywają zapewne takie sytuacje, gdy ktoś przypadkowo może cię popchnąć.
No zdarza się, wiadomo jak to w tłumie, no to staramy się tak gdzieś zawsze iść, żeby było raczej z boku, żeby nikt nas tam nie trącił, albo poprosimy ochroniarza, żeby nas tam gdzieś tam nie wpuścił. Tak to wygląda.
Czy w takich bliższych jakichś relacjach ta Twoja niepełnosprawność ma jakąś rolę? Czy to jednak jest bez znaczenia?
Jeżeli chodzi o role damsko-męskie, no to różne są sytuacje. Nieraz jest tak, że nie wiem, mężczyzna na przykład się wystraszy i nie przyjdzie na spotkanie, albo przyjdzie tylko raz i podziękuje, przestanie pisać, także no różnie. Ale ja się tu nie przejmuję i jakby nie ten, to następny. Ja raczej pisałam, że mam tą dysfunkcję, że trochę inaczej się poruszam i czy to przeszkadza. No różne były sytuacje, że nie przeszkadza, że okej, a nieraz na przykład już ktoś się nie odezwał, no to już wiedziałam, że nie chce, że się wystraszył i tyle. No jest mi trochę przykro, no ale każdy człowiek jest inny i może nigdy nie miał styczności z takimi osobami i nie wie, jak to wygląda i sobie wyobraża nie wiadomo co, że nie wiem, że się poruszam może na wózku, bo zaraz nieraz jest pytanie, a poruszasz się na wózku, wchodzisz? No i takie tego typu pytania słyszę, także tak to jakby z ich perspektywy wygląda. A z drugiej strony, jak mam być z kimś, kto ma mnie nie szanować, no to chyba lepiej być samemu. No miałam tak, że przez jakiś czas tam byłam zniechęcona, no ale potem sobie pomyślałam, najwyżej nie przyjdzie, no to trudno, to może ktoś inny się, z kimś innym się spotkam i może będzie fajnie, może wypijemy sobie kawę, pójdziemy na spacer i nie będzie tak zawsze, jak to było. No jeżeli chodzi o mnie, no to na przykład nie chcę mieć dzieci ze względu na właśnie moją niepełnosprawność i że mam te ograniczenia. No i jakby potrzebuję też pomocy w niektórych kwestiach, no to wiem, że z dzieckiem też by było mi, podejrzewam, ciężko i potrzebowałabym pomocy.
A masz takie dni, kiedy myślisz sobie, że gdyby nie ta niepełnosprawność, to mogłoby być inaczej?
No myślę, że mogłoby być inaczej. Myślę, że może miałabym, nie wiem, męża i może dziecko, a może by tak nie było, może bym była sama i żyła tak jak teraz, pracowała i spędzała czas wolny, nie wiem, w gronie znajomych albo, nie wiem, oglądając film na Netflixie, albo robiła inne rzeczy. No nigdy nie wiadomo, tak?
Czyli to też nie jest taki przesądnik.
No nie, no bo nigdy nie wiesz, co cię w życiu spotka, czy jesteś niepełnosprawna, czy nie, tak naprawdę, tak? Można mieć niepełnosprawność także nabytą, także no dzisiaj człowiek jest zdrowy, a jutro jest chory i co? I no różnie w życiu bywa, tak?
To jest właśnie też coś takiego, że ludzie często myślą, że ta niepełnosprawność to już jest taki przesąd.
Że już Twoje życie się na tym kończy i bardzo się tak może ograniczają, przez co też nie próbują i czują się może tacy właśnie wykluczeni. A tutaj tak słysząc to, co mówisz, że Ty wciąż próbujesz, gdzieś tutaj chodzisz, spotykasz się, no to jest właśnie taki też dowód na to, że jednak da się.
No da się, ale to też zależy od samego siebie, czy się chce, czy też jakby człowiek, jak dana osoba niepełnosprawna wyrwie się na przykład z tego domu, nie wiem, i nie będzie słuchała innych osób, co dane osoby mówią, a bo ty sobie nie poradzisz, albo coś tam, tylko po prostu zaryzykuje i zobaczy, co z tego wyjdzie.
Chciałam spytać, czy spotkałaś na swojej drodze jakieś osoby, które właśnie sprawiły, że popchnęły Cię bardzo do przodu?
Nie, myślę, że sama po prostu chciałam jakby zamieszkać w Poznaniu i czegoś szukać i udało mi się znaleźć projekt, w którym jakby odbyłam staż i potem znalazłam pracę. Zaczęłam szukać mieszkania i udało mi się wynająć i tak już jestem tu 6 lat, z tym, że mieszkam już w Poznaniu trochę wcześniej, bo około 10 lat, więc tak to wygląda.
Jesteś z siebie dumna?
No po części tak.
Powinnaś być nie po części, a tak na całość, tak. <laughs>
<laughs>
To czy w takim razie na chwilę obecną uważasz, że jakoś mogłabyś ulepszyć to życie, że coś mogłabyś zmienić?
Może mogłabym więcej może ćwiczyć i być bardziej sprawna, w sensie silniejsza fizycznie. Chociaż teraz jest ciężko z rehabilitacją w sensie finansowo, bo też wszystko idzie w górę i niestety godzina rehabilitacji kosztuje 100 zł albo i więcej, także tak to niestety wygląda na ten czas. Nieraz też tak jest, że się po prostu też nie chce po pracy, człowiek też przyjdzie zmęczony i ma ochotę po prostu się położyć i odpocząć. Wiadomo, że jutro też musi iść do pracy, to takie no, trochę jest, czasami zmęczenie jest.
Gdybyś miała supermoc, załóżmy, masz supermoc i jesteś w stanie zmienić jedną rzecz w swoim życiu, co by to było?
Zmieniłabym, żebym miała własne mieszkanie.
<laughs>
O, żebym miała własne mieszkanie, jakiś swój kąt. No mówi się, że pieniądze szczęścia nie dają, ale w pewien sposób dają. No, gdybym miała troszkę ich więcej, myślę, że mogłabym sobie pozwolić na niektóre rzeczy po prostu więcej, a no niestety jest na tą chwilę jak jest.
I te rzeczy też na pewno mogłyby pozytywniej oddziaływać na Twoje zdrowie.
To na pewno.
Pozostaje Ci tylko próbować. Ja w takim razie bardzo Ci dziękuję za poświęcony czas i mam nadzieję, że z tym hasłem próbowania zostaniemy razem z Tobą.
Mam nadzieję, że tak też będzie. Ja też również dziękuję.
Kolejny odcinek podcastu Mocy za nami. Dziękuję za Waszą obecność. Zachęcamy też do tego, żeby w wolnej chwili posłać tę rozmowę dalej. Mówmy o rzeczach ważnych, tak często pomijanych. Być może wspólnie uda nam się zwiększyć świadomość związaną z sytuacją rodzin niemobilnych. Oczywiście zapraszamy na kanały społecznościowe Stowarzyszenia Mudita, które stoi za całym tym przedsięwzięciem i w social mediach publikuje różne ciekawe treści. Na koniec chciałabym dodać, innowacja testowana w ramach projektu Innowacje na ludzką miarę 2, rozwój mikroinnowacji w temacie włączenia społecznego, realizowanego w ramach programu operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój, współfinansowanego z Europejskiego Funduszu Społecznego. Dzięki i do usłyszenia!